Witam po tej stronie byamarro i zapraszam Was na kolejny odcinek Redstonowego Szaleństwa. W tym odcinku pokażę Wam różne rodzaje dział, od tych najprostszych aż po najbardziej zaawansowane i pokażę Wam, jak są one zbudowane. Standardowe działo w Minecrafcie wygląda mniej więcej tak. Budujemy z dowolnego klocka literę U. Jeden z boków litery U podwyższamy. Następnie stawiamy tu przycisk. Całą dolną krawędź U wypełniamy redstone'em i tutaj ten element też. Następnie górną wypełniamy repeaterami, a wolne miejsce wypełniamy redstone'em. Zalewamy działo wodą. Wkładamy tutaj TNT, ale tak, żeby głównego naszego źródełka wody nie zakryć. Teraz tak, to są TNT, które jakby wprawiają w ruch nasz pocisk. One wypchną nasz pocisk do przodu. I te wypychające TNT muszą być na dole. Natomiast pocisk na górze. Zobaczmy, jak to działa. O, tu trochę za daleko. Zobaczmy, jak to działa. Jak widać, jest to takie najprostsze działo. Bez niczego praktycznie. Z bardzo małą ilością TNT i bardzo małym zasięgiem. Żeby działo było o wiele lepsze, wcale nie trzeba go wydłużać, stosować 5000 TNT, żeby strzelało bardzo daleko. Na zwykłych survivalach wystarczy gdzieś tak odległość 10 kratek, żeby działo efektywnie raziło bazę wroga. Tak naprawdę jedyną rzecz, którą trzeba tu zmienić, żeby działo strzelało efektywnie, jest postawić tutaj blok, z półpłytkę dokładnie. To jest tak zwany mount. Mounty to są takie płytki, które wspomagają pocisk, żeby strzelił jak najdalej. Zobaczmy, jak teraz to wszystko się zmieni. Jak widać, pocisk poleciał o wiele dalej. Niestety, gdy odpalamy TNT, odskakuje nam ono w losowym kierunku. Zobaczmy. Jak widać, TNT po zapaleniu podskoczyło i przesunęło się lekko w bok. To sprawia, że nasza armata strzelałaby za każdym razem w inne miejsce. Na pewno sprawiałoby to, że armata byłaby bardzo niecelna, dlatego Dobrym pomysłem jest stawienie tutaj półpłytki. Półpłytka sprawi, że nasze TNT, które jest pociskiem, nie odskoczy w prawą stronę. Może odskoczyć tylko do tyłu, tylko do przodu, ale będzie leciało po linii prostej. Zobaczmy. Teraz poleciało prosto do przodu. Warto wspomnieć, że są różne typy mountów. Półpłytka, którą przed chwilą zastosowaliśmy, jest najbardziej powszechna, ale skuteczna jest także drabinka, która daje zupełnie inny tor lotu. Jak widzimy, TNT teraz poleciało do góry, zupełnie jak parabola. Taka idealna książkowa parabola. Wybuchło nam ono w powietrzu, ale możemy sprawić, by ono upadło na ziemię i wybuchło dopiero na ziemi, sprawiając, że nasz pocisk, sprawiając to przez to, że nasz pocisk odpali się później. Więc zastosujemy parę repeaterów. Im więcej repeaterów, tym nasz pocisk poleci dalej. Maksymalna ilość repeaterów to 10, bo właśnie tyle pali się TNT. Więc jak damy więcej, to może nam po prostu wysadzić armatę. Jak widzimy, poleciało to dalej, dlatego że po prostu zdążyło upaść. Możemy zastosować również trapdory. Jeżeli standardowa półpłytka sprawia dla Was, że strzela ona zbyt wysoko, że armata strzela zbyt wysoko, to możecie zmniejszyć jej kąt strzału poprzez zastosowanie trapdora, który ma dość daleki zasięg i przy tym nie strzela pod tak wielkim kątem. Zmienić jeżeli jeszcze możemy trajektorię poprzez otwarcie trapdora. Poleciało trochę krzywo, zapomnieliśmy o naszej półpłytce.
Bardzo ładnie poleciało. I takim ostatnim jest płotek. Jak widzicie, każdy mant zupełnie zmienia trajektorię lotu. Radziłbym się wam pobawić tymi mantami, popróbować na singleplayerze, na trybie Creative i zobaczyć, który wam najbardziej będzie odpowiadał. Czasami się może zdarzyć tak, że baza, którą chcemy ostrzelać, stoi w takim miejscu, że armatę możemy tylko postawić pod kątem do niej. No i co w takiej sytuacji zrobić? Musimy zrobić armatę, która będzie mogła strzelać pod skos. Robimy ją mniej więcej tak. O, tu nawet niepotrzebnie postawiłem, bo woda sama tu dolatywała. Może po tej stronie nie, bo on właśnie ma strzelać w tą stronę. Jak widzimy, TNT poleciało pod kątem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Nie pokazałem jakichś specjalnie wybajeżnych armat na 5000 TNT, ponieważ stwierdziłem, że najlepsze urządzenia z Redstone'a to takie, które mają swoje praktyczne zastosowania. W następnym odcinku pokażę wam więcej machin z Redstone'a, które przydają się w wojnach. Abyście poznali coś więcej niż tylko armaty i wprowadzili swoją gildię w prawdziwy XXI redstone'owy wiek za pomocą bombowców, dział hybrydowych i łodzi podwodnych.
Dzięki za obejrzenie, jeżeli się miło oglądało i Wam się to w jakikolwiek sposób przydało, to proszę o subskrypcję. Cześć!